No dobrze, to zróbmy sobie rozkład. Początek pracy z talią. Przez 15 minut chyba tasowałem te karty, żeby były dobrze potasowane. Okej. Początek pracy z talią. Mam taki rozkład, który znalazłem na jednej z grup facebookowych, tarotowych. Ktoś tam się właśnie podzielił takim rozkładem, w jaki sposób sam zaczyna pracę z talią, czy sama zaczyna, bo tam to chyba była jakaś tarocistka. No więc zobaczmy. Mary-El Tarot. Co masz mi do powiedzenia? Jaka jesteś? Niech będzie to w sercu. Jaka jesteś? Jakie są twoje granice? Jaka jest twoja mocna strona? Potem będzie tak. Czego mnie nauczysz? Czego mnie nauczysz? Wynik naszej współpracy. Potem, kto w tej talii reprezentuje mnie? Kto w tej talii reprezentuje największe dobro? I kto w tej talii reprezentuje największe zło? Okej, przestawię, żeby przynajmniej mniej więcej było widać. No to zobaczmy. Jaka jesteś? Jaka jesteś? Przedstaw się. Ta karta zarysowuje charakter talii. Warto zwrócić uwagę, czy odpowiedziała małymi czy wielkimi arkanami. A jeśli małym, to jakim kolorem? No zobaczmy, jaka jesteś, <laughs> Mary-El Tarot. Dziewiątka mieczy. <clears throat> Ciekawa karta, tak jakby wszystko miało być takie mocne i intensywne, nie? Bo taka jest właśnie dziewiątka mieczy. Chociaż no mówię, zobaczcie, jak to jest w ogóle całkiem inny przekaz, nie? Mówi o całości. Na pewno o przejściu na drugą stronę. Zmiana perspektywy. Czerń albo biel.
Dziewiątka mieczy mi się kojarzy z czymś takim, kiedy całkowicie dajemy się pochłonąć jakiejś perspektywie, jakiejś interpretacji. Tak? Rzeczywistość akurat w dziewiątce mieczy jest całkowicie czarna i jakby o tym mówi ta karta. <clears throat> Natomiast ja myślę, że tu chodzi o taką pewną totalność naszych myśli, tak? O to, że nasz świat jest taki, jak sobie wymyślimy. Jeśli wymyślimy sobie, że jest czarny i ciężki, to taki będzie, ale jeśli zobaczymy to jako pewną bramę, jako pewne przejście, no to za tym gdzieś kryje się całe królestwo, które na tej talii widać. No dobra, zajrzałem właśnie do książki, żeby zobaczyć, co tam jest opisane w tej karcie. I faktycznie jest tak, jak mniej więcej, jakby innymi słowami, ale to, co powiedziałem, nie? Że mamy jakby świątynię nieskończoności gdzieś tutaj, rzeczywistości, tak? Ta dziewiątka mieczy jest taką kartą, która mówi jakby o tym, że jakby przechodzi, jak najbardziej intensywnie doświadczamy tego, co oznacza być człowiekiem. Jakby ze wszystkimi konsekwencjami tego, nie? I że jakby ta karta może być też takim pewnego rodzaju przewodnikiem przez życie. Myślę, że właśnie przez tą intensywność myśli, która tak naprawdę nas, ja na przykład bardzo mocno to doświadczam, nie? Że bardzo mocno nas kreuje. To, co myślę, jakby tym jestem. <clears throat> No, dlatego tak ważne jest, żeby kontrolować swoje myśli. Nie w jakiś taki głupi sposób, tylko właśnie mądry. No dobra, zobaczmy, jakie są twoje granice. Tak, jakie są granice tej talii? To jest ta karta. Cesarz. <laughs> Ja od razu widzę, że granicą tej talii to na pewno jest jakaś struktura, konkretność, nie? Takie mówienie wprost na przykład. Myślę, że tutaj nic nie będzie takie jednoznaczne. Wszystko będzie składało się z półcieni. Zobaczmy, co tu jest napisane w ogóle. Mam tutaj napisane, że granice mogą być tematami, na które talia nie odpowie. To są sfery, to jest ta sfera, którą talia mówi nie. No tak, cesarz jest kartą, która bardzo mocno strukturalizuje, ale jest też bardzo mocno związana z patriarchatem jako takim, nie? Z takim systemem władzy. Myślę, że wiecie, ten taki mistycyzm tej talii, takie całkowicie zachłyśnięcie się tymi starożytnymi symbolami, pamięć, tak, o tym, co jest takie trochę new age'owskie właśnie, ezoteryczne też mocno. Jest tak naprawdę takie antypatriarchalne, bo jest takie antyesencjonalistyczne. Patriarchat właśnie się składa ze struktury. Ten twardy system, w którym żyjemy i który nami rządzi.
który właśnie tłumaczy nam cały świat od A do Z. Dokładnie wszystko, nie ma żadnej przestrzeni na nic. No i to jest właśnie ta rzecz, której talia nie powie. No to właśnie też może oczywiście oznaczać, że ta talia nie będzie dobrze rezonowała z takimi mocno przyziemnymi tematami. Co ma czasem też słabą stroną jest tak naprawdę, no bo czasami chodzi o to, żeby się dowiedzieć czegoś przyziemnego właśnie od tarota. No dobrze, w takim razie zobaczmy, jaka jest twoja mocna strona. <clears throat> Jaka jest twoja mocna strona? A jednak te dziewiątki. No, właśnie dziewiątka dysków, nie opowiadałem o niej, to też jest właśnie karta, na którą ja się zatrzymałem, jak sobie ją oglądałem, tą talię. Zresztą też dla Mary-El jest bardzo ważna, poprzez taką właśnie afirmację ziemskości. Ja mam wrażenie, że może być też tak, to jest w ogóle strasznie ciekawe. Jako granica pojawił mi się cesarz, który też jest kartą ziemską, a jako mocna strona pojawiło mi się dziewiątka dysków, nie? Czyli bardzo mocno zaawansowana karta w tym żywiole, w tym ziemskim żywiole. Zobaczmy, co ja tutaj napisałem o dziewiątce dysków. No tak, no, że podstawą był wizerunek Bafometa i właśnie tego egipskiego boga z baranią twarzą. Diabelski aspekt w nas, pragnienie stania się kimś takim, wielka osobista siła, bycie sobą lub kimś innym. To może przerażać, podobnie jak skonfrontowanie się z własną zwierzęcą naturą, która pragnie takich rzeczy jak jedzenie albo seks. Karta powiązana z oczywiście dziewiątką wielkich arkan, czyli pustelnikiem, ale też z osiemnastką, z księżycem. Myślę, że mocną stroną tej karty jest praca z podświadomością, na pewno. Wydobywanie tych rzeczy z podświadomości na światło dzienne, nazywanie też pewnych rzeczy po imieniu właśnie. Myślę, że ta karta, ta talia też jakby bardzo mocno będzie w związku z tym pracowała z takimi głębokimi pragnieniami, aspiracjami, ambicjami, jak najbardziej. Też może, ale zupełnie inaczej, nie tak ziemsko, nie? Chyba trochę bardziej psychologicznie. Zobaczcie też, że to jest dziewiątka dysków strasznie tak pokazana przez ten wizerunek diabła tutaj, nie? Który się źle kojarzy, no umówmy się, tak to nie jest fajne skojarzenie, ale też właśnie trochę tak jakby konfrontowała z tą ciemną stroną. Też może konfrontować ze słabościami, ale to jest bardzo ważne dla mnie, to już jest jakby moja taka interpretacja, dziewiątka dysków dla mnie jest kartą, w której bardzo ważny jest ten element izolacji, autoizolacji.
Więc to jest też ten temat, nie? To, co mamy w głowie. No dobra, idźmy dalej w tym czytaniu. Czego mnie nauczysz? Czego mnie Nie, nie. W jaki sposób mogę... Tak, czego się na mnie nauczysz, albo w jaki sposób mogę się od ciebie uczyć? <laughs> Trójka dysków, czyli ten element ziemski gdzieś jednak jest, nie? Ale nie w tym ujęciu takim cesarskim. <clears throat> Trójka dysków to jest na pewno praca i współpraca i to mi się bardzo z tą dziewiątką dysków tutaj kojarzy, kiedy mówiłem o aspiracjach i o chęci osiągnięcia jakiegoś czegoś konkretnego bardzo mocno, no to trójka dysków to jest ten sposób. Jak nauczysz mnie, jak to dokonać? Nauczysz, będziesz pokazywała, jak osiągnąć swój cel. Poprzez współpracę, być może poprzez integrację różnych części, które w jakiś sposób są ze sobą sprzeczne, albo może być problem, żeby grały. Na pewno trzeba włożyć w to wysiłek jakiegoś rodzaju. No trójka dysków to jest oczywiście karta, która mówi o takim oddaniu pracy, tak? Nasza praca jest naszą pasją. Mamy poczucie, że tworzymy coś wyjątkowego i coś ważnego. Daje nam to poczucie szczęścia i poczucie spełnienia. Mnie to nie dziwi, słuchajcie, że talia, która mówi o podświadomości, która mówi o tym, jak pewne rzeczy, jak strasznie ważne jest to, w jaki sposób postrzegamy rzeczywistość dookoła nas, w jaki sposób postrzegamy samego siebie, potrafi być, tak jak mówię, ezoteryczna. Może się wydawać bardzo oddalona od rzeczywistości, niekonkretna, tak, trochę. A z drugiej strony może mówić rzeczy, które są właśnie bardzo wprost i bardzo klarowne. Ale od tego ujęcia, mam wrażenie, od tego ujęcia oceniającego, tak? Bo to jest właśnie ta różnica, nie? Cesarz to też jest energia ziemska, też porządkuje, też mówi o aspiracjach, ale jest oceniający. W dziewiątce dysków my już jakby z tego elementu jesteśmy pozbawieni, tak? Akceptujemy wszystko. Jeśli jakby dobrym sposobem oczywiście, w dobry sposób tą energię przerabiamy. <clears throat> No dobra, tutaj mamy wynik naszej współpracy, ale zostawię sobie tą kartę na koniec i zobaczmy, kto w tej talii <laughs> reprezentuje mnie. Nie wiem, powiem wam szczerze, czy chcę to odsłaniać tutaj, ale no ale odsłonię. Ósemka dysków. Jak mocno nie łączy się ta Te dwie karty jak bardzo mocno się łączą. Nie zawsze się mówi, że to jest praca taka codzienna, a to jest praca mistrzowska. Natomiast ósemki oczywiście są bramą. Tak o tym właśnie też mówiła, czy pisała w tej swojej książce do talii Mary-El. To jest brama do dziewiątek. Tak naprawdę, przez którą trzeba przejść. A ósemka dysków jest niesamowicie, niesamowicie ważną kartą. Tutaj mamy pracę przedstawioną trochę jak rytuał. Dlaczego? Bo mamy to zwierzę rytualne, tą owieczkę, która jest gdzieś wciśnięta między dwie wielkie siły, nie? Jakby dwóch bogów, można tak powiedzieć, którym ona zostaje złożona w darze, tak? To jest to, co dajemy światu, co dajemy z siebie, tak, na tym ołtarzu rytualnym, po to, aby uzyskać przychylność bogów. No, bardzo, przyznam szczerze, ciekawa interpretacja mnie, jakby mam pewne pomysły, ale zostawię je już dla siebie, z tyłu głowy. Co konkretnie myślę. No, ale bardzo obraz mi się klaruje w całość. No super, ciekawe czytanie. Co mamy potem? To był ten wynik, miało być na koniec, ale zobaczmy, kto w tej talii reprezentuje największe dobro. Trójka mieczy. Trójka mieczy, a więc wracamy do tego, co było na samym początku. To, co powiedziałem o tej karcie, kiedy <clears throat> pokazywałem, kiedy robiłem jej przegląd, tak, że to jest taka karta, która mówi o tym, że w życiu jest zarówno piękno, jak i cierpienie, tak? No właśnie. Życie to ból. Trzeba się z tym pogodzić z miłością i pięknem. To ciekawe. Ja mam wrażenie, że tu chodzi o pewną taką... Wiecie, bo trójka mieczy mówi o dostrzeganiu tego, co trudne. O dostrzeganiu tego, co niewygodne. I kiedy się z tym skonfrontujemy, to faktycznie możemy czuć, że to serce zostało przebite, nie? Ale ja uważam, że jest to karta, która ogólnie ma taki bardzo wyzwalający charakter, tak bardzo mocno trójki w ogóle, tak? To jest siła kreująca. I one właśnie takie są. Jeśli nie boisz się, tak, tego zranionego serca, jeśli to nie jest coś, co cię paraliżuje, no to po prostu przez to przejdziesz, nie? I będziesz wzmocniony. I będziesz w stanie kreować to, czego chcesz. No właśnie. Ciekawe, ciekawe, dużo, mało, mało wielkich arkan, zobaczcie. W ogóle no, niesamowite. Nie spodziewałbym się w takim czytaniu i przy takiej talii, że tych wielkich arkan będzie dużo. A ich nie ma, jest tylko jedno wielkie arkanum na razie i to jeszcze w tej pozycji, która mówi o granicach tej talii. <laughs> Więc No może to mieć związane z tym, co mówiłem, że trochę jest tak, że w tej talii małe arkana są jak wielkie arkana, tak? Mary White tak to wszystko sobie zaprojektowała. No i to ciekawe. Największe zło. Kto w tej talii reprezentuje największe zło? Mamy dziesiątkę dysków. Też karta, która może się kojarzyć z patriarchatem, ponieważ ona to jest taka karta systemu rodzinnego. U nas w naszym świecie, w naszej cywilizacji rodzina jest, słuchajcie, też takim, nie jest tylko takim miejscem bardzo intymnym, ale też jest jakby taką przestrzenią, <coughs> która bywa opresyjna w jakiś sposób i która bardzo może mocno wpływać na to, co ma myśleć jednostka, tak? Kim ma być jednostka. I mi się właśnie wydaje, że to jest taka talia, bardzo zresztą rytualna. Tak sądzę. Właśnie po to, żeby się połączyć z tą pierwotną energią wszechświata. Stąd takie osadzenie w tych archetypach, nie? Stąd takie osadzenie w tych starożytnych archetypach tak naprawdę. Tych rzeczach, do których my współcześnie żyjąc w tym świecie i w tej kulturze, w którym wszyscy żyjemy, nie mamy tak naprawdę dostępu, bo te rzeczy zostały zakopane gdzieś bardzo głęboko. I znowu też, no, strasznie mi się to właśnie ze sobą kojarzy. Gdzie są te granice, gdzie jest największe zło. Czyli jakby to myślenie konwencjonalne, tak? Myślenie o tym, że świat może być dobry albo zły, tak? Pamiętajmy, że dziesiątka dysków, ona może mówić, zwłaszcza w takiej odwróconej pozycji, o tym, że jesteśmy w jakiś sposób uzależnieni od rodziny, tak? Na przykład finansowo. Więc tutaj ten aspekt niezależności, szukania własnej drogi. Też w tej przestrzeni materialnej, nie? Bo tych dysków jest strasznie dużo. Dziwi mnie to trochę, przyznam szczerze. Nie spodziewałbym się tego. Tak jak mówię, jakbym miał sobie tak wymyślić, jakie karty się pojawią, to nie myślę, że nie wskazałbym tych kart. No dobra, zobaczmy, jaki będzie wynik, tak? Wynik naszej współpracy. Oczywiście trzeba bardzo umownie to traktować, bo ponieważ jeśli ta współpraca będzie trwała bardzo długo, to też wynik może się zmieniać. Mamy piątkę mieczy. <coughs> Kolejna taka bardzo, bardzo niespodziewana karta w tym miejscu. Też zobaczcie, jak inne ujęcie, nie? Ale właśnie to jest to, te sowy, jako dużo różnych myśli, dużo różnych sił, która się gdzieś kieruje. Piątki mieczy są takimi w miarę trudnymi kartami w tarocie, ponieważ one mówią o granicach, o tym, że te granice są przekraczane i jakby my w związku z tym odczuwamy pewnego rodzaju dyskomfort.
To, co powiedziałem wcześniej, myślę, tak, że to będzie taka talia, która będzie mówiła takie niejednoznaczne rzeczy i może też niewygodne, tak. Może też niewygodne, oczywiście może tak być. Ale na pewno ważne. Ale na pewno ważne. Piątka mieczy też zwraca uwagę na, jak powiedziałem, na nasze ego, nie? Na to, co to jest ego? To jest ten taki stereotypowy obraz nas samych, jaki my mamy, tak? Co my musimy myśleć o sobie, kim mamy być, jak inni ludzie powinni nas traktować, jak inni ludzie się powinni do nas zwracać, tak? Jako źródło konfliktu, jako źródło właśnie popadania w jakieś sprzeczki, wchodzenia w jakieś takie wojenki, które tak naprawdę nie mają sensu, bo wynikają tylko i wyłącznie no właśnie z tych słów, które często są zwodnicze. Są zwodnicze. Ta karta może też właśnie mówić o tym, że jako wynik, żeby zwracać uwagę na drugie dno, to co jest pod spodem cały czas. Natomiast granice, myślę, że ona będzie wytyczała granice w jakiś sposób. No dobra, słuchajcie, podzieliłem się z wami tym czytaniem. Ciekawe, ciekawe. Nie robiłem też nigdy jeszcze czegoś takiego, ale myślę, że to jest fajny eksperyment. Ciekawi mnie, czy ktoś w ogóle z Was, kto pracuje z tarotem, ma w ogóle taką talię, ma z nią doświadczenie i czy w ogóle robicie też takie rozkłady na początek pracy z talią. Bo ja robię. Nie ze wszystkimi taliami, ale czasami mam taką ogromną potrzebę. I tak było tutaj. Dobra, słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Do usłyszenia kolejnym razem. Pa, pa.